Dzień dobry, witajcie, Wielka Sobota. Idziemy do święcenia razem z Noemi. Koszyczek przygotowany dzisiaj w kolejnej parafii, w tamtym roku Świętej Katarzyny, żeby Wam się nie znudziło. No to cóż, wchodźmy do środka, Noemi. Pogoda śliczna, jak na Wielką Sobotę przystało. Zaraz będzie kolejne święcenie, więc spokojnie muszę.
Błogosław te jajka, znak nowego życia.
Jeszcze tylko słowo, że normalnie przyklękamy przed Najświętszym Sakramentem. A tak jak Wielki Piątek i dzisiaj Wielka Sobota nie ma w tabernakulum Najświętszego Sakramentu, to się ten jeden raz przyklęka przed krzyżem.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Krzyż, te pokarmy, które przygotowaliśmy w koszykach, piękne, ładnie ułożone. To jest znak tego, że post już się skończył, że będziemy świętować ważne dla nas wydarzenie Pascha, uroczystość. I też te pokarmy mają swoje znaczenie. Wędliny, kiełbasy.
Nawet jak na dworze jest gorąco, to w kościele zimno.
No, jest inaczej. No dobrze, atmosfera Wielkiej Soboty, tutaj oczywiście coś tam sprzedają. Jak podjedziemy jeszcze do Wniebowstąpienia Pańskiego, bo też będziemy, za chwileczkę weźmiemy babcię i trochę pojeździmy, popatrzeć, jakie są groby w innych kościołach na Ursynowie, no to sobie zobaczymy po prostu. To co, lecimy teraz do domu, wsiadamy w samochód i kolejne kościółki, zobaczymy groby i chwilkę się pomodlimy. No dobrze. No dobrze, przyjechaliśmy, oglądamy groby, przyjechaliśmy pod kościół te z ofiarowania, tak? Byliśmy tutaj przy okazji Górki Kazurki. O, akurat nie było okazji pokazać wnętrza. Pamiętasz, kościół był zamknięty. Piękny, prawda, Noemi? Prawda, robi wrażenie.
To jest też jeden z ładniejszych kościołów na Ursynowie. My się zastanawiamy, co mają znaczyć te zdjęcia. Czy to są umarli, czy nie mam pojęcia.
No właśnie, czy to są parafianie?
Ale wydaje mi się, że raczej parafianie, bo to za dużo tych młodych tam jest takich.
Parafianie, no bo to jest
Szczęść Boże. Może nam ksiądz powiedzieć, jaka jest symbolika tych zdjęć? To są żywi parafianie, tak?
Tak, to są parafianie, to po jednej mszy niedzielnej były robione zdjęcia. Ci, którzy wyrazili zgodę, to mieli robione zdjęcia. No i tu są słowa, Ty jesteś dowodem mojego zmartwychwstania, to są Romana Brandstaettera słowa, czyli to, że Chrystus zmartwychwstał po to, żeby każdy mógł zmartwychwstać.
Aha. Aha, aha.
I dlatego są żywi parafianie, że każdy z nas do tego dąży i w codzienności też może zmartwychwstać.
Mhm. Mhm. No, tak mi się wydawało, że za dobrze wyglądają, <laughs> żeby już nie żyli.
Wszyscy to są żywi, dokładnie.
No to chwała Bogu.
Tutaj każdy żyjący, sprawa czarno-białe zdjęcia, ale to pewnie
Aha.
Dobrze, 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 że czarno-białe.
tak. Tak, że symbol grobu trochę to chodziło o to.
No.
Ale żywi, wszyscy żyją.
Tak, no to fajnie, ale bardzo ładny grób i...
Jeszcze żyli przynajmniej 2 tygodnie temu, teraz.
No daj im Boże być.
Tak, wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem.
To szczęść Boże, wszystkiego dobrego. Czy jak się grób podobał u ofiarowania pańskiego?
Bardzo ciekawy pomysł.
Ciekawy pomysł.
Fajny, bardzo, bardzo, bardzo.
Mi się bardzo podobał. Takiego jeszcze nie widziałam.
No, piękny, piękny, ale w ogóle też ta monstrancja, to wszystko taka naprawdę piękne.
Tak, tak.
No to dobrze, to lecimy dalej do Ojca Pio teraz.
Nie możesz mu poświęcić.
Dobrze, dotarliśmy do parafii Ojca Pio Świętego i tu mamy kaplicę, a tutaj mamy już nowy kościół.
I tu jest chyba grób, bo tam ludzie coś święcą.
Być może, to chodźcie na razie tutaj, a później wejdziemy tam do święcenia, to sobie kościół zobaczymy.
Tu w kaplicy święcenie nawet i dobrze, bo tam spokojnie ludzie mogą się pomodlić, tak?
No tak.
O, tu mamy parafię Świętego Ojca Pio i tu już mamy kabaty. Piękne.
I te latarnie zobacz, no.
No, śliczne. Bardzo ładne. A, to jest taki.
Co się stało? Wielka cisza spowiła ziemię. Wielka na niej cisza i pustka. Cisza wielka, bo król zasnął. Ziemia się przelękła i zamilkła, bo Bóg zasnął w ludzkim ciele, a wzbudził tych, którzy spali od wieków.
Pięknie to wygląda, super. No i ładna parafia, nie?
Tak, prawda.
Także tutaj razem to jak mała chyba byłaś, to byliśmy na mszy, a tu też kiedyś byłem.
Tak, coś kojarzę, no.
No, to fajnie.
Widzisz, jak te drzewa to tu musiała ta aleja być wcześniej. To one tu są wcześniej posadzone.
No to teraz lecimy dalej do
Ja świętego Władysława Gielniowa.
Władysława. No dobra, to idziemy.
Ja choroba to dawno wtedy mówi.
Mhm.
Ja mówię, to przyjedź, bo to niedaleko.
No i Władysława z Gielniowa, tak, kościółek.
Mhm.
Ten park już znamy, tak, Noemi kręciliśmy.
No.
No.
Są takie fajne nowe osiedla. Wybudowali, o balon uciekł dziecku.
O, ale tam jest kolejka za lodami, zobacz.
No. No właśnie.
Tam jest cukier. Kupiłam, to bym strasznie zjadła.
Ksiądz bardziej święcić, a nie spowiadać.
Nie pali, ja tam nagrałem tą ciemnicę. Zaszli, to byśmy pokazali. No dobrze, to mamy już ostatni grób, już na inne nie jedziemy.
No. Ale było bardzo fajne, te groby bardzo ładne.
Czy na mrowisko miała być ochota?
Miałabym.
Tak? No to który ci się podoba?
To może być.
No to proszę bardzo, piękne.
Mrowisko.
Okej, no to będziemy. Kochani, Wielka Sobota, pokazaliśmy Wam groby pańskie, jeszcze wcześniej ciemnicę. Na niedzielę palmową to, co Noemi zrobiła ze swoimi koleżankami i kolegami palmę. No i życzymy Wam błogosławionych świąt Zmartwychwstania Pańskiego, odpoczynku, radości, pokoju i wszelkiego dobra na kolejne święta. No i do zobaczenia przy następnej okazji. Bywajcie. Pa.
Ławki, ławki, ławki.